Cześć.
Cześć.
Słuchajcie, dzisiaj byłem na mieście i... Czekajcie, telefon mi dzwoni.
Kto to?
Ksiądz. Halo? Cześć Bogu. Spokojnie, książę się tak nie unosi. Ksiądz tak nie krzyczy, bo chór przekrzyczy. O co chodzi? A, chodzi o tę sytuację z wczoraj. No. No, nie bawił się ksiądz do, przy tym dobrze? No bawił, no.
Nie tylko ksiądz.
No i organista też, tak? I ministrantowie i lektor też. No. No to w czym problem? Wszyscy byli zadowoleni. No dobra. Nie no, wi- wiadomo, pokuta będzie za to. Odmówię trzy zdrowaśki, nie? Dobrze, to będzie ostatni raz. Następnym razem, jak będę chciał coś takiego zrobić, to powiem wcześniej. Okej? No, dobra, no. Cześć.
A skąd ma twój numer? A, bo ty przecież, no tak.
No, no znamy się, nie?
No.
No.
Ty wariacie.
Dobra, ja idę do siebie.
Idź, no.